Pięć tygodni temu rozpoczęliśmy bój, oby nie nasz ostatni, a konkretnie pięciobój książkowy, w ramach którego mierzyliśmy się z pięcioma różnymi i wyciskającymi z nas wszystko to, co najlepsze konkurencjami. Tak, ale w tym odcinku nie będzie już żadnej konkurencji, w tym odcinku wyłonimy w końcu zwycięzcę. Albo z I dobrze widzicie, mamy tutaj puchar, specjalny puchar dla zwycięzcy pierwszego pięcioboju książkowego na strefie czytacza. Nikt nam nie daje nagród, więc postanowiliśmy zasponsorować sobie nagrodę sami. I za tak, 18 złotych. I tak, oto to drogocenne trofeum za 18 złotych, ale o wartości sentymentalnej, wręcz niezmierzalnej trafi dziś do jednego z nas, bo mamy wyniki. Piątej konkurencji. Naden jesteśmy... z nas nie zna wyników, bo tak naprawdę tak. czytacz podliczał moje punkty, a ja podliczałam jego punkty i nie dzieliliśmy się tą wiedzą ze sobą. Zacznijmy, może, od tego, co jest istotne, czyli wskazanie ostatniego zwycięzcy głosującego na team Czytaczowa oraz team Czytacz. Ja ostatni raz w tymże pięciu boju postawiłam na tę osobę. Ja z kolei po raz ostatni i trochę z sentymentem postawię na tę osobę. Także serdeczne gratulacje dla Was, wyślijcie nam oczywiście swoje dane, wszystkie szczegóły w opisie. Spójrzmy na klasyfikację y, punktową dotychczasową. Po czterech konkurencjach 292 czytacz, 322 punkty czytaczowa, 30 punktów różnicy. Które zadanie było Twoim ulubionym? No, chyba zdecydowanie okładki, no i ten fanfic. W sumie na równi, powiem Ci szczerze. Jak już się wkręciłam w pisanie tego fanfiction, to mi się to bardzo podobało, więc te, to są moje dwie ulubione konkurencje. Tak, ja w ogóle uważam, że ten, tego fanfika powinnaś wyrwać ze świata Harry'ego Pottera i napisać książkę. Wymyślić sobie normalną jakąś treść do tego i napisać z tego książkę. Okay. Dla mnie to miało potencjał i bardzo dobrze mi się czytało. Coś, Ale nie no, coś, coś pomyślę może. Nie, nie będę Ci się podlizywał, bo chociaż, chociaż trochę muszę, bo Wy jeszcze nie wiecie o jednej rzeczy, mianowicie że wygrany wygrany, najlepiej yy, będzie dawał karę przegranej. Albo wygrana przegranemu. Nie dopuszczajmy do siebie myśli. Ja mam myśli. dla siebie świetną karę już wymyśloną. Ja, ja mam lepszą. <noise> no nie sądzę. Tak, dobrze, to, to skoro pytasz mnie o moje ulubione konkurencje, to ja wam powiem szczerze, że bardzo podobała mi się konkurencja z tym czytaniem pod, z podziałem na rolę. Bardzo mi się podobało i bycie bellą. To, to jednak była rola mojego życia. I, I szczerze, gdzieś w głowie, i to przez was, za świtami myśl, fajnie byłoby kiedyś coś przeczytać na głos. Już nieraz czytałeś na głos. No tak, ale tak mnie chwaliliście, tak mnie chwaliliście, że wiecie, gdzieś tam. Myślę sobie, że może ten głos Karakana wcale nie jest taki zły. Karakana? Kochani, przede wszystkim teraz chcielibyśmy wam serdecznie podziękować, bo nie byłoby nas tutaj, nie byłoby tego pięcioboju, nie byłoby tej zabawy, gdyby nie wy, gdyby nie to, że zaufaliście nam, że jesteście z nami od tylu lat. 75 tysięcy subskrypcji, dla nas to jest bardzo dużo. No i bardzo wam serdecznie za to dziękujemy. No, gdyby nie wy, nie byłoby tego pięciu boju, nie byłoby naszych pomysłów, głupich, niegłupich. Nic by nie było. Nic by nie było i no, po prostu to wam zawdzięczamy wszystko. Może zacznijmy od tego, że zanim ogłosimy zwycięzcę, zanim ogłosimy punktację, to mieliśmy jeszcze jedno głosowanie, tylko poddajmy. Trzecie miejsce w głosowaniu, czyli głosowanie, co miałby przeczytać, czytać jako przegrany, co miałaby przeczytać czytaczowa jako przegrana. U ciebie na trzecim miejscu znalazła się książka Chyłka Kasacja. O, mróz. mróz! Ale powiem ci, ja zaczęłam czytać y, chyłkę pierwszy, to mi całkiem nieźle się to czytało. Ale nie pytaj mnie, dlaczego nie, nie przeczytałam dalej, bo nie pamiętam. Dlatego bardziej się zasmuciłem, przyznaję to. No, Dobra, bardziej się, to się zasmuciłem, bo jednak szukam tej motywacji do przeczytania Remigiusza Mroza. No i od chyłki można byłoby zacząć. Natomiast jeżeli jesteś ciekawa, co u ciebie no się dowiedział da na, na trzecim miejscu, no. to jest to Death Note. Aha. Death Note na trzecim miejscu, czyli tego na pewno nie przeczytasz, jeżeli przegrasz. Teraz drugie miejsce. Drugie miejsce? Nie, drugiego miejsca nie będziemy odczytywać, bo wydaje mi się, że to jest, to jest bardzo istotne. Ja Ci mogę powiedzieć, co jest na pierwszym i drugim, ale bez podania kolejności. No. Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej i Wiedźmin Krew Elfów Andrzej Sapkowski. Krew Elfów. Ta Krew Elfów, do której podchodziłam nie wiem ile razy już i nie jestem w stanie Jedna z tych dwóch książek. Co byś wolała, gdybyś miała wybierać? Nie wiem. Znaczy, no Krew Elfów nie wchodziła mi ewidentnie wielokrotnie, mi nie wchodziła, więc Chyba nad niemnem bym wolała, bo jeszcze nie miałam z nim do, czyn do czynienia. Ani wiem o czym to jest, ani co to jest, nic nie wiem, znam tylko tytułu. Nie masz uprzedzeń. Nie mam uprzedzeń <laughs> jakichś tam wyrobionych, więc, więc no chyba nad niemnem wolałabym. No dobra, no to teraz co jest u mnie na tych dwóch pierwszych miejscach bez podania kolejności? Eee, są trzy. Bo trzy? Są, czyli bo, jest egzekwo? Bo, tak, jest egzekwo. Eee, I tak, jest to Agata Christie. Aha, czyli dowolna książka Agaty eee, tak, Christie. Tak, jest nad niemnem. Czyli jednak I ma mamy też. tutaj jeszcze barbarzyńcy z lodowej planety. A i czytałem te komentarze, i, i jeżeli wybraliście mi to, to uduszę. No, Naprawdę. Na musisz przegrać, żeby to czytać. Tak, ale, ale czytałem, że tam ludzie głosowali jednocześnie współczując, ale głosowali na to. A ja nie wiem w ogóle, co to jest. Pierwszy raz słyszę w ogóle przy tym, przy tym pięciu boju o tej książce. Słyszałem wiele niedobrych słów na temat niedobrych. tej książki. Więc Zostawiam, może... że to ona wygra. Więc może mieliśmy okazję przeczytać. Oby nie. No dobrze, więc wracamy do klasyfikacji ogólnej, bo nie będziemy tego materiału przedłużać. Nie jesteśmy Krzysiem i Biszem. Dawaj. Dawaj moje niech jaż tu mam za sobą. A zatem czytaczowo. 322 punkty do tej pory. I w rundzie piątej. Zebrałaś punktów. No. Nie, to są z nieba. 63. No tak myślałam. Tak myślałam, 63. że to tak malutko będzie. Czytacz yy, do tej pory zebrał 292 punkty, ale w konkurencji ostatniej, piątej, tworzenie fanfiction z uniwersum Harry'ego Pottera zdobył punktów. Oby 31 więcej, oby 31 do 10. Co plasujecie na miejscu pierwszym z wynikiem 402 punkty? Nie badam, tak. Ale nie, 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 nie. gratulacje do gratulacje, zwycięstwa. Ja w puchar chcę. <grym> Proszę. i Do widzenia. Idzie tu już z nie, przepraszam Cię gdzie bardzo, ja to odkładam jak tylko konfetti. Wy, wy, wygrałeś tyle konkurencji. Cztery konkurencje wygrałem, tak? Cztery konkurencje, ja tylko jedną. Przez tyle prowadziłam i co? Ale tą jedną to mnie tak zbeszczałaś, zgniotłaś. Zbeszczałaś. No. Zgniotłaś, Zgniotuj. więc pogratuluj mi serdecznie. Gratuluję. Serdecznie, z miłością. Gratuluję. Do z miłością serdecznie. Więcej nie licz. Odrobiłeś wszystkie punkty. Jestem wam bardzo wdzięczny za to, że nie muszę czytać książki za karę, zwłaszcza, że założy się, że byłby to barbarzyńca. Powiedz, czy to barbarzyńca. byłby... Barbarzyńca. Barbarzyńca! Barbarzyńca. Wręcz niepuchare oficjalne. Mam dla ciebie konfetti. Uwaga. Ja się boję, muszę to strzelać. Tak, tak. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Jeee! To już poleciało? Tak. Co tak to, cicho? To jest wszystko? Co tak cicho? Czuję to było... się rozczarowany. Czekajcie. Bo tu nie poleciało. Czekajcie, czekajcie. Stój, stój. Ja chcę jeszcze raz. Cięcie, cięcie. Dobrze, ja, ja chcę jeszcze raz. U, u, u. A, czekaj. Zepsułaś. Uuu No dawaj, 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 dawaj. Co? Nie. No nie! No nie, no i we mnie zepsuło. Chciałam się jeszcze raz to się zepsuło. Co tu się wydasz? Top! Dobrze, chwila dla fotoreporterów. Serdecznie dziękuję y, wszystkim, którzy na mnie głosowali. Dziękujemy za to, że wierzyliście do końca i że, że nie poprzestaliście, że walczyliśmy razem. Y, dziękuję za głosy na, moje, na moją oponentkę y, i w ogóle chciałbym Ci pogratulować, bo nadal uważam. Ta, ja sobie wziąłem sam, dobrze, dziękuję. Y, tak, tak, to to, to to ja. Zwycięzca w tym wszystkim jest najmniej ważny. Omówmy się. No tak, to najważniejsze jest przegrane, co będzie czytał, tak? No to tak. Co? Między. Twoim pierwszym, a drugim miejscem są cztery głosy różnicy. No to niewiele. Na książkę, którą przeczytasz, zagłosowało 41 osób. Na książkę, której nie przeczytasz, zagłosowało 37 osób. Co podpowiada ci twoje serduszko? Nic nie podpowiada, bo, bo zawsze się myli. <laughs> Więc ja już Powiedz nie do słucham. mikrofonu, co podpowiada ci... Nie, nie napluj, to jest moje. <laughs> nie, nie pluj, nie. To... nie Jak jest twoje... Nie to jest ten... pewnie. Tak, Wiedźmin Krew Elfów. Tak? tak, jest pierwszym miejscem Wiedźmin Krew Elfów. Drugie miejsce Eliza Orzeszkowa i nad Ten Wiedźmin cię będzie prześladował, dopóki go nie przeczytasz. A może przesłucham jednak do końca audiobooka słuchowisko. Wiem już, co czytaczowa będzie czytała, ale została nam jeszcze kara osobista. Ja jestem w małżeństwie od 10 lat i wiem, że tak? jakiekolwiek kroki przedsięwziąłbym. Przeciwko mojej ukochanej, wspaniałej żonie skończyłoby się to dla mnie źle. Więc dobra wiadomość jest taka, że nie ja ci wymierzę tę karę. O Boże, a kto? I Laura mm. i Eliza. O Boże. jestem ciekaw, czy masz już jakieś ale... typ swojej kary. Nie będę musiała mi malować i piłować paznokci, błagam. Pazokci może nie, ale pomalują ciebie. Kupiłem im farbki z nadzieją, że jednak wygram. Kupiłem im farbki do ciała i cię pomalują. Dziękujemy Wam za Wasze głosy, za Wasz udział, za Wasze wsparcie, za wspólną zabawę i oddajemy głos do studia, gdzie ta oto wspaniała dama zaraz będzie jak malowana. Do zobaczenia. Pa pa. Hej. Chyba czas, żebyś zobaczyła się w lusterku, co? Nie, nie chcę No dobra Jezus Pozostał, został Czyli wyglądam tak jak myślałam, że wyglądam Na jeden kolor Tyle kolorów do użycia, a jednak A, a jednak w sumie cała w jednym kolorze Jak dobrze się bawiłyście